A w dzisiejszym odcinku cofniemy się do piątego roku naszej ery i jako plemię z Brytanii postaramy się zniszczyć Rzym. I moi drodzy, proszę bardzo, piękna mapa, piąty wiek, mamy tutaj potężne Roman Empire. My jesteśmy, moi drodzy, tu. Nie widzicie? Bo to jest małe. To jesteśmy tu, to my. To jest, moi drodzy, modyfikacja Krwawa Europa, którą macie na warsztacie Steam do pobrania i wtedy pobieracie i sobie możecie na tym grać, pozdro. Jest to piąty wiek, więc tutaj, no, tak jak widzicie, jeszcze jest wiele plemion na terenach polskich, niemieckich, w ogóle tutaj trochę Skandynawia. Te tematy, te klimaty. Możecie też pisać propozycje na odcinek, co na tej mapie byśmy mogli zrobić. A dzisiaj właśnie wejdziemy sobie na to księstwo, znaczy w sumie to plemię. Następnie możemy zrobić, moi drodzy, Brytanię tutaj z tych terenów. No i zobaczymy, czy nam się uda w ogóle coś zrobić z tym Rzymem, bo szczerze tak powiedziałem na wstępie, ale ten Rzym jest przepotężny, chociaż tylko 62 tysiące jednostek aktualnie mogą posiadać, więc nie są jakoś super silni, ale no oczywiście będą się rozwijać. Na start musimy zrobić przegląd naszego wojska i wywalić wojowników, ponieważ oni mają statystyki tylko 3-1, na pikinierzy 13-15, co jest po prostu lepsze. Dlatego tutaj wywalamy. No tak to po prostu jest. Rozwiąż jednostki, dzięki, nara. Będziemy trochę mieli więcej pieniędzy i właśnie punkty przewagi. Zobaczmy, co my tu możemy w ogóle dać. No mamy tego mało ze względu tutaj, moi drodzy, na technologię. Dlatego dajmy sobie miesięczne dziedzictwo. Będzie to spoko opcją na start. Zobaczmy też właśnie tutaj jakieś budynki ekonomiczne. W sumie nic nie możemy tutaj zrobić. No nam będzie zależeć, żeby zmienić się z plemienia na monarchię. Tylko żeby to zrobić, potrzebujemy 300 golda i troszeczkę punktów dziedzictwa, więc moglibyśmy z tym poczekać. Wtedy byśmy mogli mieć większe zasoby ludzkie. I tutaj atak, obrona jednostek byłaby lepsza, koszt budowy, utrzymanie prowincji jest mniejsze. No ale tutaj mamy maksymalne zasoby, dziedzictwo co miesiąc, co byłoby kluczowe. Ja mam takie pytanie, czy my to możemy kolonizować? Tak, moi drodzy, możemy kolonizować. Już teraz na start gry mógłbym tutaj założyć chyba osadę. Wiecie co? Spróbujmy to zrobić, tylko zrobimy to na takiej właśnie wysepce, która nie zmieni nic. Zobaczmy, to zadziała? Tak, zadziała, ale OP mechanika, szczerze mówiąc. Dobra, nie będziemy tego wykorzystywać, bo to będzie troszeczkę oszustwo. No chyba że dojdziemy do tych terenów i na Islandię zaczniemy. Gdzieś tak, żeby to lorowo wyglądało. Na Norwegię. No zobaczymy, zobaczymy. Jak będziemy jakimś potężnym bytem już rywalizującym z, powiedzmy, Rzymem, będziemy na drugiej pozycji, to wtedy sobie będziemy, że kolonizujemy, to wtedy miałoby jakiś sens, bo teraz jakbym to wykorzystał, to byłoby trochę OP. Więc teraz na razie puśćmy sobie czas, no i zbierajmy punkty dziedzictwa oraz zbierajmy, moi drodzy, sobie złoto, żeby przejść na monarchię. Oczywiście z sąsiadami poprawię na chwilę obecną relację, bo będę chciał z nimi bić dopiero jak zrobimy już monarchię. Chociaż kurde, widzę, że te złoto, punkty dziedzictwa trochę minie. To ja nie wiem, czy nie lepiej podbijać, no. Ale tutaj sobie wzięliśmy chyba gościa niechcący na rywala, możemy mu wypowiedzieć wojnę, póki jest słaby. Zróbmy tych pikinierów trochę więcej. Te wojska też nie są drogie. Widzę, że maksymalne możemy mieć 20 tysięcy ludzi w polu, co nie jest wcale złą liczbą. No w sumie powinniśmy szybko zjednoczyć Brytanię, to też jest istotne, co nie? Jakbyśmy chcieli Aha, już tutaj ma jakiegoś sojusznika, ale ten sojusznik jest tutaj, jest malutki. No to ja bym tutaj na pewno wzmocnił tą naszą armię tak na maksa. Jestem też ciekawy, jak się Rzym będzie zachowywał, co nie? Bo może poprawmy sobie z nim też relacje. Nie chciałbym, żeby tutaj Rzym nam wbijał na Wyspy Brytyjskie. Jak chce, to niech sobie zajmuje Europę tutaj kontynentalną, albo nie wiem, Afrykę, Persję, te tematy, te klimaty. Ja bym na razie chciał mieć tutaj względny spokój. No przetestujemy sobie tego gościa. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Wypowiadamy wojnę. O, sojusznika możemy mieć. To wezwijmy tego sojusznika od razu. O, to jest ten gościu tutaj. Okej, nieźle. Przyjdziemy tutaj na tą prowincję. Właśnie. A, jeszcze jedna rzecz, bo bym zapomniał. Szarża! No i widzę, że tutaj nasze wojska zdały egzamin. No, wydaliśmy sporo na te wojsko, ale jest dość mocne. No ci pikinierzy tutaj jakościowi są, jakby nie było. No to jeszcze sojusznik dorzuca tych jednostek, to on całkiem, całkiem ma tego wojska. Idzie jego sojusznik. Dobra, niech mój sojusznik to załatwi. I dobrze, moi drodzy, chyba tutaj no zaczniemy pomału robić taką dominację na Wyspach Brytyjskich. Przejmujemy 3 prowincje, powiększamy tutaj nasze wpływy. Zobaczmy, co dalej. Byśmy mogli jeszcze iść tutaj na gościa. Gościu też ma sojusznika już tutaj, czyli to już nie będzie taki prosty temat. Poza tym ma limit pułków nieco większy od nas, więc przydałoby się na niego uważać. Chociaż w sumie zaraz będziemy mieli na monarchię. Tak, tak, dobrze. O, jeszcze dostajemy pieniądze, dzięki mordo. Dobra, moi drodzy, możemy to robić. Zmienię sobie kolor na czerwony, będzie tak bardziej brytyjsko. Cyk, monarchia, mamy to. Jakąś religię sobie możemy wybrać. Ateizm, czas budowy, to jest w sumie fajna rzecz. Ta fajna jest religia, utrzymanie prowincji minus 2%. Chociaż z tego co widzę i tak nie mamy za bardzo pieniędzy na to aktualnie, ale później się zastanowimy. Ej, co jest? Aha, bo jest przeciwna monarchii kolor nam się zmienił. No do tej Brytanii sporo nam brakuje. A wiecie co? A może taki YOLO? Juololo? Bo oni mogą go mieć tych wojowników po prostu tam. Ja mam w sumie 60 golda. Moglibyśmy jeszcze wziąć gościa. Nic nie mam do ataku. Tutaj mam do ataku jednostek gościa. Zobaczmy, co tu będzie się działo. Zobaczmy, może się uda. 9000 jednostek, w tym 4000 wojowników. No to ziomek, to ja cię jadę. Nasz sojusznik tutaj też wbija, pomaga nam zdobyć stolicę, bo on ma machiny oblężnicze. Tutaj jeszcze zrobił desant jego kolegę i go pokonujemy tutaj, więc bardzo dobrze. Nie możemy wziąć wszystkiego, ale sporo prowincji sobie zagarniamy. Weźmy jeszcze troszeczkę złotka, to się przyda. Dobrze, dobrze. Tutaj zaczynamy panować na wschodniej części wysp. Widzę, że na razie tutaj chyba nic za bardzo nasz kolega nie robi z Rzymu i bardzo dobrze. Znaczy dobrze i niedobrze, bo z jednej strony spoko, bo się nie poszerza, a z drugiej strony te pieniądze będzie wykorzystywał tutaj mocno na pewno na rozwój, więc to jest i fajnie, i nie fajnie. Patrzę, kto tu ma jakiegoś sojusznika. Tu jest jakiś gościu. Tym jeszcze mamy rozejm, ten ma z tym, a ten? Ten ma z Dublinem. No ale sobie możemy z tym spróbować, bo to są plemiona i nasze, dzięki temu, że to są plemiona, nasze jednostki są nieco lepsze. My jesteśmy już monarchią, więc nie mamy już tych minusów do armii. O, tutaj idą do mnie, idą do mnie, halo policja, pomocy. Dobra, dobra, wygrywamy, wygrywamy, wygrywamy. Jeszcze sojusznik przyszedł elegancko, dobrze. Ten sojusznik na razie nam się bardzo tutaj przydaje, ale z czasem go i tak zjemy. O, i nawet spoczko, już nie doszło do drugiej bitwy. Władcy Brytanii pewnie tutaj nie są zadowoleni, że tutaj coraz bardziej się rozpycham. No ale trzeba, trzeba, trzeba tutaj, moi drodzy, żeby stworzyć Brytanię, żeby zniszczyć Rzym. Jeszcze trochę tych prowincji trzeba, musimy aż tutaj dojść dosyć wysoko.
Tak naprawdę cała kampania będzie polegała na tym, że się po prostu szykujemy na Rzym. Tu widzę, że się dzieją jakieś imby, co nie? Tutaj te państwa coś tam walczą, jednoczą się. Możliwe, że tutaj też coś urośnie. O, tutaj coś rośnie, ładne imperium. Później w tą Brytanię będziemy mogli rozwinąć jakąś fajnie pod względem właśnie jakiejś technologii, jeżeli chodzi o produkcję. Bo na chwilę obecną, no mamy jakieś dobre, ale to takie podstawowe. Lecimy teraz na tego gościa tutaj na południu. Nasz sojusznik to w ogóle Londyn ma. O, na wyspę się tu wybrał. O kurde, dobra, delikatną przewagę liczebną miał, ale nie pomogło mu to. Dobrze, tu jeszcze rozjechany tutaj, dobrze, ale trochę jednostek straciłem, no. Coś te bociki już tutaj wystawiają ząbki troszkę, ale tutaj wybrzeże zabieramy. Bardzo fajnie, rośniemy w siłę. A ten sojusznik nie wypowiada żadnych wojen. On tylko nam pomaga. To jest najpiękniejsze. Prawdziwa, prawdziwa miłość między książętami. Możemy też sobie zainwestować dyscyplinkę. Punkty przewagi 2 razy mamy. To na pewno, maksymalne morale to nie bardzo. Zobaczmy coś, co nam by tutaj, co nieco by pomogło. W sumie na chwilę obecną to złoto by nam pomogło. Weźmy sobie 2 razy złoto. Będziemy mogli, moi drodzy, troszeczkę zainwestować tutaj w ryż, jakąś przystań, jak najbardziej. Jakieś gospodarstwo, obóz drwali. Da to na pewno nam tutaj troszeczkę pieniędzy. Już mamy też kuszników, więc bardzo fajnie. Zainwestujmy też sobie w doradców. Kolejne punkty, to może właśnie trochę delikatnie w produkcję. Uuu, kolega już nas nie lubi. On ma 40, kurde, ty. On sobie limit wojska tutaj nieźle zboostował. My też musimy za chwilę. Właśnie oni robią jakieś akademie? W sumie na razie nie, no chyba nikt nie będzie robił, bo to jest drogie. Tutaj możemy tego ziomeczka pojechać ciutko. Czekaj, to ja mam z nim sojusz dalej, czy nie? Już czaję tematów. Mam. A pakt obrony ma z tym, okej, dobra, ale tutaj sobie na północy radzę z gościem. 3 prowincje kolejne wchłaniamy do siebie. Już czwartą potęgą jesteśmy na świecie. No wiadomo, tutaj na tych wyspach to powinno być dosyć spoczko. On ten nas nie lubi, ale tutaj poprawiamy z nim mocno relacje teraz. Właśnie, może szukajmy jakiejś alternatywy sojuszniczej. Tutaj na północy coś możemy poprawiać relacje, bo zanim tam do gościa dojdziemy, to jeszcze trochę czasu minie. Kolejne sobie weźmiemy ulepszenie w złoto i tym razem zainwestujemy w nasz rząd i w akademię. No, w akademię 300 golda. I teraz mogę mieć 29 tysięcy wojska, to troszeczkę sobie na pewno to zwiększymy. Zróbmy sobie tych szermierzy tu. Może jakieś dwie katapulty jeszcze wsadzimy. No, 28 koła, fajno, fajno. A z tym gościem na północy jak to wygląda? On ma tutaj takiego małego sojusznika. 26 max jednostek może mieć. To pogorszmy sobie z nim relacje i wypowiedzmy mu wojnę. Powinienem sobie sam dać radę aktualnie. Wbijamy się. Ej, gdzie on ma jednostki? Było pusto na stolicy. Okej, brzmi ciekawie. Po prostu za darmo tu wchodzimy. Nie wiem, czy on stracił jednostki, czy gdzieś prowadzi jakąś inną wojnę? Tak, prowadzi gdzieś indziej wojnę. O, wraca teraz. I to jeszcze sojusznikiem. O kurde, gigabitwa, gigabitwa, ale wygrywamy! Nice, nasza armia naprawdę jest potężna, widzowie. Dobra, pójdźmy sobie tutaj tą tak północą. Ej, w sumie możemy wchłonąć całość. Na Irlandię jeszcze się nie rzucamy, co nie? Powiedzmy, że jeszcze administracyjnie nie jesteśmy gotowi na tutaj ich podbicie. Musimy rozwijać swoje ziemię na kontynencie i je ustabilizować, wtedy byśmy mogli atakować wyspy, co nie? Wtedy miałoby sens. Oj, mamy jeźdźców konnych, bardzo fajnie. I mamy propozycję sojuszników. Tylko co to jest? Co to jest? Dacia. Tylko Dacia jest tutaj bardzo daleko, więc taki sojusznik mi się nie przyda. Tu mamy też gościa, też mi się nie przyda. To są tereny, czego to są tereny dzisiejsze? Trochę Polski, Tarnów, tak, Kraków, dobra, dobra. No nie, za daleko są. Widzę, że Rzym nic nie robi i bardzo dobrze. Nie widzę, żeby zwiększył tutaj swoje tereny.
My możemy sobie tutaj na luzie atakować powoli, do przodu. Nawet jak są jakieś bitwy, to my je wygramy. Mamy bardzo dobrą armię. Damy sobie tutaj przyrost naturalny, żeby rosło, bo ta rozgrywka trochę będzie trwała. A im więcej ludzi, tym lepiej. Stolica przejęta. Tutaj jakieś 1000 jednostek. Przyszedł sojusznik, ale to też nic nie dało. Tutaj tereny dzisiejsze jakby Walii to są chyba tak. Tutaj przejmujemy. I tu mam jeszcze ziomeczka, tylko on ma ziomeczek sojusz z moim byłym ziomeczkiem. Rozumiecie tutaj, mam nadzieję, te, <laughs> jak się to nazywa, powiązania. Musimy armię zwiększać. 30 koła armii możemy mieć. Elitarni, o właśnie, tych konnych sobie doróbmy. To się przyda. 3 punkty przewagi. Wow, jak ta technologia teraz ruszyła. A człowiek musi się zastanowić, co wydawać. Tu sobie pójdziemy, maksymalne zasoby ludzkie i limit pułków. To będzie dobre, to będzie dobre. Bo finansowo nie jest źle, zarabiamy 6. Przy takiej jakoś super nierozwiniętej technologii, tak naprawdę. Możemy sobie teraz co? Dorzucić jeszcze w sumie 8000 konnych. No, 38 tysięcy wojska. Dacia, co ty robisz? Nie wezmę z tobą sojuszu. Ja myślę, że tego gościa pojedziemy tutaj. Jeszcze możemy dać większe wydatki na armię. Tu coś się wbijamy, dobra. Ty jak my ich niszczymy! Po pierwsze to są wojownicy tutaj dalej, co jest trochę śmieszne. Po drugie, oni są dalej plemieniem, co nie? Nikt nie przyszedł na monarchię. Ale my ich rozwaliliśmy tu, widzowie. Głowa mała. Głowa mała. Jeszcze tego sojusznika zjemy w takim razie, jak mam taką możliwość. Londyn przejmiemy. Proszę bardzo, przejmujemy dwa państwa. Potęga, potęga. No jeszcze troszeczkę nam brakuje do tej Brytanii, ale już jesteśmy bardzo blisko celu. Tylko zacznę pogarszać relacje tutaj ze wszystkimi sąsiadami. Stali jeszcze na naszej liście do zdobycia. Znowu tutaj jakieś ulepszenia wojska. Co chwilę. Teraz rycerzy już mamy. W 300 roku. To jest piękne. Fajna jest taka alternatywna historia. Lecimy dalej w limit pułków i zaatakujemy sobie tutaj ziomeczka. Dawaj tutaj tą jego armię. 1000 tylko. Dobra, przyszło trochę więcej, ale to im nic nie dało. No, no, destrukcja, destrukcja, widzowie. Niszczymy ich. Manpowera mi nie brak. Jest też bardzo fajnie. Zaraz tutaj południe Anglii będzie nasze. Tutaj tylko wojsko zregeneruje. Znowu 38 tysięcy i możemy znowu tutaj gościa zaatakować. No, czujemy się pewnie, pewnie, pewnie. Przejście na monarchię to był bardzo dobry pomysł. Tutaj, kurde, troszeczkę już straciłem tych jednostek, ale dalej jest dobrze. Tu dobijamy gościa, zniszczmy mu armię. O, straciłem pół armii. No to już troszeczkę gościu lepiej sobie poradził. Dobra, gościu znowu przyjechał, tylko 13 koła mi zostało, 19, 25, dobra. Ale no, już było niebezpiecznie. Okej, jest na chwilę obecną bardzo dobrze. Do Oksfordu sobie wyślemy na razie te jednostki. Zmniejszę sobie wydatki na wojsko i musimy tutaj właśnie sobie teraz poasymilować te tereny, bo trochę pojechaliśmy mocno. Ciągle jednostki mogę ulepszać, wspaniała rzecz. Badania mam na maksa, tak, musiałbym teraz w sumie ulepszyć sobie stolicę. O, Rzym 242, Rzym normalnie ulepsza. Uuu, słabe relacje z Rzymem. Oni mogą się zacząć obawiać o nas tutaj na tych wyspach, dlatego trzeba z nimi poprawić relacji i nie brać ich w żadnym wypadku na jakiegoś tam rywala. No to mogło być dla nas zgubne. O, dyscyplinkę już mamy, nice, to możemy sobie ulepszyć. O, tutaj ziomek w ogóle bez sojusznika jest, to mi się bardzo podoba. Raz, dwa, trzy i nie macie. No i tu mamy ostatniego ziomka, trzeba te tereny przejąć tutaj, on coś tutaj jeszcze będzie próbował, dobra, ale się rozbił przy desancie. Tu płynie ziomek, też rozwalony. No jesteśmy bardzo już blisko tych terenów tutaj Szkocji. A jak boty tutaj w ogóle działają? Ty, ja to w ogóle, to mam to czy nie? No niby mam.
Ciekawe, a w ogóle niczego nie ma mojego koloru czerwonego. A, teraz w ogóle nie jesteśmy, mamy tych praw kolonialnych, już jako plemię teraz się tak nie rozszerzymy, ale jak będzie jak ten temat kolonizacji, to wtedy będziemy mogli zdziałać. Punkt przewagi znowu dostaliśmy, nice, nice. Dobra, i to już, moi drodzy, dobrze wygląda. Czy my możemy stworzyć Brytanię, czy w sumie Brytanię? Stwórz, pięknie. Kolor jakiś taki brzydki, żółty, <laughs> dajmy sobie na taki ciemniejszy. Co możemy dalej, moi drodzy, zrobić? Panselitia? Coś takiego, żeby przejąć tutaj Wyspy Brytyjskie i kawałek tutaj Francji oraz trzy imperia. O, to jest w sumie ciekawe. No i takie trzy imperia to byłoby coś, to już by się równoznaczyło tutaj z upadkiem Rzymu. Ej, to jest fajny case do zrobienia. Te trzy imperia, ale my, moi drodzy, musimy się teraz skupić na gospodarce i rozwoju. Właśnie tutaj na przykład stolicy. Rzym nas lubi, my lubimy Rzym. Wszystko fajnie, miło i sympatycznie. W sumie fajnie, jakby Irlandia się tutaj w miarę zjednoczyła, wtedy łatwiej byłoby ją podbić. Sojusz z Rzymem. Kuszące, ale nie, nie będziemy tutaj tak łatwo iść. Nie, nie, nie. My chcemy zniszczyć Rzym. Bo tutaj wymiana handlowa mogła spowodować jakąś poprawę relacji. W ogóle mamy złoto, to jest fajne. W sumie czy my potrzebujemy teraz sojuszników? Nie bardzo. I w sumie branie sojuszników tutaj byłoby mega ułatwieniem. Dyscyplinkę mamy na maks, teraz maksymalne morale. Stolicę mamy na maksa, więc teraz nieźle pewnie pójdzie ten rozwój. Będzie jeszcze więcej punktów przewagi. A my w ogóle tutaj nie możemy robić tych? Aha, na tej mapie w ogóle nie ma tych cudów. Ostro. Na krwawej Europie. Szkoda. Doróbmy sobie troszeczkę wojska konnych. Tutaj jeszcze pikinierzy te tematy. Trebusze 5 sobie zrzucimy tutaj konnych. 60 koła mamy. To całkiem ładna liczba. A w sumie do 80 dojedźmy sobie. I no cóż, moi drodzy, musimy tutaj Wyspy Brytyjskie całkowicie zjednoczyć w jeden super kraj. Nawet już tutaj się możemy wbić sobie na Irlandię. Już tutaj bocik może sobie spacerować na luzie. No co tu będzie? No 1000 mieli jakiś. Tylko poszło. Tu mamy kolejnego ziomka i z trzema państwami będziemy się bić. No dobra. Myślę, że damy radę. O kurde, 50 koła ludzi mieli. Ale to im tutaj z tego co widzę nic nie daje. Dobra, tutaj, tutaj. Okej, jeszcze popadali całkowicie. Wyniszczamy ich do końca, co nie? Przejmujemy wszystkie tereny od razu. Jak są trzy państwa, przejmujemy trzy państwa. Zajmujemy cały teren, trzy stolice padły, wszystko nasze. Dziękuję, dobranoc. Podbijamy Wielką Irlandię. O, ale trzeba to też trochę tutaj poasymilować te tereny. Agresywną ekspansję sobie zmniejszymy. W co by tu teraz pójść? O to jest pytanie. Koszt budynków ekonomicznych. Może łupy? O, będziemy więcej zdobywać podczas wojen. No i zaczynamy ponowne ataki. Gdzieś tam jeszcze nawet na morzu się widzę spotykają jednostki. No tutaj ta Irlandia nie będzie raczej takim ciężkim tematem do realizacji. W ogóle ile niby Rzym może mieć jednostek? 108 tysięcy już. Myślę, że mają więcej. Mając tyle terenów, rozwijając się ciągle, na luzie mają więcej. No tutaj będziemy teraz kolorować mapę. Let's go. Nie najlepiej jak jest właśnie taki potrójny sojusz. To mi się ten najbardziej <laughs> podoba. Sobie wziąłem też tutaj redukcję agresywnej ekspansji. No i te prowincje oni też ulepszają, bo nawet tutaj jedna prowincja jest za stówę w tych czasach do ogarnięcia. No ale na szczęście nie inwestują w wojska, co nie? Tylko właśnie głównie w ekonomię. Tutaj mamy tą ala pierwotną Szkocję, coś w tym stylu, więc też tutaj pojedziemy. No, trochę coś tam tracimy jednostek, ale niedużo, niedużo. Fakt, dużo nie tracimy tego. Hyc, 45 agresywna ekspansja, Brytania rośnie siłę, moi drodzy. Już tu mamy działa, mamy, moi drodzy, W VI wieku. Tak było. Na historii nas okłamują. W ogóle jest jakieś takie teoria, że w ogóle nigdy średniowiecza nie było? Nie, nigdy nie było jakichś tam lat? Coś, jakieś takie były teorie spiskowe, że jakaś część historii w ogóle nie istniała, bo się wtedy ludzie nie rozwijali, czy coś. I tak naprawdę mamy 1400 któryś rok. No ale dobra, nie słuchajcie mnie lepiej. <laughs> Dobra, tutaj moi drodzy, wyspa Man i tutaj kawałek Irlandii został i tyle w sumie. Dobrze, że mnie wszyscy nie lubią, to akurat się ceni. Bardzo mi w tym po prostu ułatwiają temat. Nie muszę z nimi pogarszać relacji, bo już są pogorszone. A najlepsze jest to, że oni nie biorą ze sobą sojuszy. Już jest tutaj tak mało, jak są pokłóceni ze sobą albo mają się na rywala, to nie wezmą ze sobą sojuszu. Takie państwa właśnie są łatwe zawsze do podboju. Najlepsze jest to, że jeszcze im zabieram pieniądze, dzięki czemu płacą praktycznie za ten. Aha, nie zabrałem terenu. Brawo, brawo, Ryniu. Za własną asymilację płacą, bo z tym gościem będę musiał poczekać. Ale dobra, jest pięknie, jest pięknie. Jest bardzo dobrze. Niech jeszcze, moi drodzy, mi ten. Niech jeszcze dadzą mi tylko prawo do kolonizacji, to już w ogóle będzie najpiękniej na świecie. Dobrze, moi drodzy, patrzcie to, Brytania. Wyspy zostały zjednoczone. Piękna sprawa, piękny temat. O, mamy to! Dekret od kolonizacji, nice. Możemy, moi drodzy, kolonizować. Raz, dwa, trzy, cztery. Będziemy mieli tu sporo osadników. No, takie imperium na pewno by sobie mogłoby już na coś takiego pozwolić. A nie, czekaj, tu nie możemy wysłać. A, dobra, czyli to nie możemy kolonizować, tak? Czy możemy? Ja już nie wiem. Spróbuj tutaj na Norwegię polecieć. Nie mogą. To dlatego to nie ma mojego koloru, mimo że to jest skolonizowane. To jest prowincja, na którą nie można wejść, a jako plemię można skolonizować, ale oszustwo. Fajne. No serio, można tak oszukiwać, co nie? Kolonizujesz sobie tereny, na które nie można wejść jako plemię. I to jest mega mocne. Dacia nieźle tutaj urosła. Co z tą Romą, Rzymem? No, coś tam, moi drodzy, żyją sobie chłopaki tam. A my już mamy piechotę w ogóle. Jak tam technologia? My mamy 30, oni mają 34, a my mamy 30. Czyli Rzym technologicznie jest do przodu. Mamy też, moi drodzy, 3 punkty przewagi, więc w takim razie trzeba będzie pójść w maksymalny poziom Akademii Wojskowej. Ile my teraz możemy? 120 tysięcy mieć. Całkiem sporo. Zróbmy sobie armię 100-tysięczną, żeby się czuć w miarę bezpiecznie przy w razie czego jakimś ataku ze strony naszych kolegów z kontynentu. Byśmy mogli dojechać do 140 tysięcy, wtedy dwie armie po 70 koła byłyby fajne. Rzym chce tutaj pakt o nieagresji. Nie, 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 nie. Rzym spokojnie. Jeszcze przyjdzie czas, że będziemy się klepać. Klepa w Minecraft. Moi drodzy, 140 tysięcy. Tyle mamy wojska. Zobaczmy. W teorii, czemu mają przewagę cywilizacji 20, a ja mam 10? Ale mamy tak, większą dyscyplinkę o wiele. Szerokość pola bitwy jeszcze moglibyśmy zainwestować. Oni mają, dobra, tutaj lepsze, my mamy lepsze akademie już o wiele. Więc uważam, że możemy ich rozjechać. Możemy ich rozjechać. Może dajmy im jeszcze trochę czasu. Może pogarszmy tutaj z nimi relacje. Oni chcą z nami sojusz, więc do wojny to trochę poczekamy. W ogóle patrzcie, mamy piechotę, która strzela w VI wieku. Piękna sprawa. O, kawę mamy w ogóle. <laughs> Przyprawy w Anglii rosną. Przywieźli. Możemy też co najwyżej jeszcze porobić sobie szary?
Albo spichlerze, coś do ekonomii. O, warsztaty dawaj. Ale patrzcie, my jesteśmy, jak to wygląda? Drugie miejsce. Prestiż. Rzym ma od nas prawie 3 razy większą gospodarkę. Już nie mówiąc o liczbie ludności. I mają jeszcze sojusz z Dacią. Tak, z tą marką samochodu jak coś. Wypowiedzmy wojnę, moi drodzy, zobaczymy. Weźcie sobie generałów na atak, tutaj też atak. Zobaczmy, co tu będzie się działo, moi drodzy. Robimy desant na Rzym, na tereny Rzymu. O. To w sumie jest chyba Galia by była bardziej. Dobra, zobaczmy, moi drodzy. Mamy morale niezłe. A, właśnie, że tutaj dajmy sobie to. Oni mają generała 40, 48. No dobra, mamy większy atak niż oni, ale tak to mniej więcej na tym samym poziomie są jednostki. Obrona jest ta sama, więc technologicznie. No dobra, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. 10 tylko straty. Dobra, idą, idą, idą. Zaczyna się niezła bitka. Oj, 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 oj. Kurde, kurde, troszkę liczba moich jednostek. Dobra, trzymamy się, trzymamy się, ale lepiej uciekajmy. O kurde. Wracamy na kontynent, wracamy na kontynent, cofamy się. Kurde, oni teraz gdzieś tu będą. Dawaj tą Dacię dojedziemy. Kurde, kurde, właśnie tego się bałem, moi drodzy. Oni chowają jednostki, oni chowają jednostki. Nie dalibyśmy rady im. Przez Dacię, gdyby nie ta Dacia. Ale to oznacza, że jeszcze musimy się rozwinąć. Patrzcie, a ja myślałem, że kurde, łatwo pójdzie, bo mamy taką przewagę, jeżeli chodzi o kwestię akademii i tak dalej. Oni są naprawdę silni. Musimy ich tutaj we wszystkim wyprzedzić. I to mocno. I zrobić tutaj koszary, no, żeby jeszcze w razie czego mieć duże zapasy manpowera. A w ogóle my coś dominujemy, jeżeli chodzi o jakąś produkcję? Ej, no w sumie to całkiem nieźle, ale przydałoby się bardziej. Więc zaczniemy tutaj co nieco rozwijać ten nasz kraj ekonomicznie. Od razu era dobrobytu się odpaliła. Pójdziemy sobie też oczywiście w amfiteatry. Potrzebujemy punktów dziedzictwa też właśnie na rozwój prowincji. No Rzym mnie zaskoczył, nie sądziłem. Myślałem, że będzie łatwiejszy. Ale to w sumie dobrze, bo zawsze jest, no, ciekawiej. No, technologia teraz mocno poszła. Od razu 12 punktów przewagi, atak jednostek. Maksymalny poziom umiejętności doradców. I jeszcze tutaj Akademię Generałów na maksa. Maksymalny poziom stolicy, to też chcę. Wydajność produkcji, o. Jak wygląda nasza technologia? No już tylko 2 razy większa jest <laughs> rzymska, więc jest progres, ale Rzym widzę, że tutaj zaczyna coś robić, no. A i tutaj coś się zaczynają wbijać powoli, chyba? Nie, nie, Afrykę zostawili tutaj Bliski Wschód, tutaj poprzejmowali tereny. Już armię sobie zwiększymy tutaj do 200 tysięcy. Mocno tutaj inwestujemy na naszych wyspach, żeby wszędzie był maks. Jak to wygląda? Mocno. Praktycznie no w większości dominujemy, są tylko takie pojedyncze rzeczy, gdzie nie. Zapiszmy gierkę, wczytajmy. VII wiek, moi drodzy. Ulepszamy jeszcze jednostki, dawać tutaj generałów 4, 18, 24, 23. Tu jeszcze możemy co nieco zboostować. W sumie w razie czego 300 tysięcy armii też by przeszło. <laughs> W ogóle jak mogę mieć tych doradców na 8 aż. Dobra, pogorsz relacje. Generał 32. Jak tam ich gospodarka? No już powoli byśmy ich doganiali, szczerze. Tylko teraz byśmy musieli inwestować tutaj jakby w liczbę ludności i tak dalej. I tym razem, moi drodzy, nie ma sojuszu tutaj z Dacią. Ale Dacia tutaj, no nieźle, nieźle. Oni się z kimś biją, tylko z nami. No dobrze, to zróbmy desant. Może tym razem się uda. Znaczy powinno się udać na pewno. Zobaczmy. Jakieś tutaj rzymskie jednostki. 83 tysiące. Mamy większe morale. 77, 50, 74, 45. Okej, no to zjedliśmy mu armię. I 58, dobrze. 120 tysięcy wojska poszło mu właśnie w piach, więc on na pewno tutaj ma więcej. No oczywiście, że ma więcej. To jest 200 tysięcy ma tego wojska. Jak nie lepiej. I tu z kolejne jednostki idą.
Tych Rzymian nie ma końca. No, nie no, te boty to one, te limity to dla nich nie istnieją. Przecież nie powinna gospodarka działać przy takim wojsku, co nie? To jest dziwne. No dobra, chociaż no ten Rzym jest ogromny, trzeba przyznać. Nie atakujmy, poczekajmy, aż manpower tutaj do nas się zregeneruje. Dobra, poszło. Rzym ciągle nas tutaj atakuje, ale dajmy radę z Rzymem. Dobrze, daje nam się, moi drodzy, powoli do przodu. Postaramy się tutaj zdobyć, że tak powiem, wczesną Francję. Dobrze, tu jeszcze są bitwy. Dobrze, dobrze. 81%. Paryż zdobyliśmy. Jeszcze tutaj Rzym coś próbuje. Jeszcze wysyła jakieś malutkie jednostki, ale nic im to już nie da. Nie są w stanie pokonać brytyjskiej inwazji. Pierwszy gwóźdź do trumny Rzymu, moi drodzy. Tutaj zdobędziemy sobie. I przez tą ekonomię to ja mogę naprawdę dużo brać. No, ładnie tutaj możemy zgarnąć terenu. Tylko że 80 agresywna ekspansja, ale dobra. Brytania tutaj, moi drodzy, no się wbiła. 1500, okej, niech to się ogarnia. 3 imperia, no to właśnie Francja, Hiszpania. Okej, okej. Jeszcze tego ziomka byśmy mogli sobie tutaj zjeść, po czemu nie? Jak już jesteśmy tutaj na kontynencie, to powiedział, że nie będziemy atakować innych. Śmieszne, bo jakby miał sojusz z Rzymem, co nie? Byśmy Rzym znowu wciągnęli do wojny, ale dobra. To jakieś tylko... To jest plemię? Nie! Autorytarny. Ostro. <laughs> Ciekawy poszli w stronę, że tak powiem. Nie będziemy im tam aż tak bardzo zabierać terenów. Tutaj najbardziej nas to interesuje. Niech się tam przeniosą i tyle w temacie. Musimy poczekać, aż się zejdzie nam agresywna ekspansja. Ja mam tutaj tą agresywną ekspansję zmniejszoną? No właśnie nie. I weszliśmy, moi drodzy, na pierwsze miejsce. Ekonomicznie, no jeszcze delikatnie tutaj Rzym nas prześciga. Mają trzykrotnie większą populację. No ale dajmy radę. Przede wszystkim tutaj chyba wojskowo. Armia 1, 2, 6, a oni mają armię 205. No to oni mają znowu większą armię niż my. Oj ty Rzymie, Rzymie niedobry. Jak tam ta nasza agresywna ekspansja wygląda? 45. No nie, jesteśmy zmuszeni poczekać, aż spadnie do zera. No bo wtedy będziemy mało przejmować. Ja chcę dużo przejmować. Stawiam sobie wiatraki w międzyczasie, albo system kanalizacyjny, też spoko opcja. Albo targ żywności, spoko opcja. <laughs> Jak to się buduje pięknie, wszystko ładnie. 800 zarabiamy. Rynki jeszcze postawmy wszędzie. Taka fala idzie po prostu przy tym budowaniu. Warsztaty, jak najbardziej. Manufaktury, to już będzie droższy temat, ale zrobią. Centra handlowe. Banki, oj, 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 banki. O, gildie budowlane i moi drodzy kolej. Czajcie, że kolej w VII wieku? Na historii nas kłamali całe życie. Możemy też stawiać kopalnie i huty. O, platformy wiertnicze były w VII wieku. Nie ufajcie podręcznikom. Sami weryfikujcie wiedzę. Widzicie, jak ta gra nas uczy? To nie są wymysły, to twórca po prostu chce nam coś przekazać. Żyjemy w Matrixie. Dacia! Uuu, moi drodzy, to może być cięższy temat. Teraz widzę, że Rzym postanowił zawierać sojusze, żeby tutaj za szybko się nie wysypać. No zobaczmy, czy coś im to tu da. Dobra, zobaczmy, moi drodzy. My mamy 400 morali, no bo w sumie jesteśmy mega ekonomicznie. 884 atak, 59 obrona, oni 54. No dobra, tylko że oni na pewno tutaj będą mieli o wiele większą przewagę liczebną. W ogóle chciałbym zobaczyć jeszcze produkcję przed tą bitwą. Wow, pierwsze miejsce i moi drodzy 90 parę procent. Czego najmniej produkujemy na świecie? Drewna jest to tylko 56% całej produkcji światowej. No ciekawe. Aha, te armie poznikały. Dobra, bijmy się, bijmy się. Pokażcie, pokażcie, jak wasze jednostki znikają. Daj tutaj tą Dacię. Ale trochę Jakby straty ponoszę mimo wszystko, ale zaraz się ten manpower uzupełni. Właśnie, wystarczy, że tu będę stał, co nie? No, też tak sądzę. Postoimy sobie, wygram wojnę stojąc w jednym miejscu. No i git, dzięki, nara. Jak to wygląda, moi drodzy? Tu musielibyśmy wzdłuż rzeki, to i w stronę Hiszpanii. Jakiego tu? Szczerze, czy ja się boję agresywnej ekspansji? Szczerze to nie. Szczerze to nie. Nawet jeżeli tutaj mi się zrobi koalicja, to co z tego? Kto mnie zaatakuje? Osłabiony Rzym aktualnie? Mega osłabiony? Przecież oni aktualnie armii nie mają. Jolo! Zobaczmy to, widzowie. Weźmy sobie tak. Walniemy save'a po wojnie. Ja sobie wczytam giereczkę. Zobaczmy, teraz możemy mieć tej armii. 300 tysięcy możemy mieć. Czemu te kolory się nie mogą zapisać? To mi tak boli za każdym razem i nazwy. Zróbmy sobie 100 tysięcy armii tutaj. A, i 75 tylko agresywna ekspansja. Dobra, nie było tematu. To się czasami tak buguje. Spada to strasznie. To ja liczyłem tutaj na walkę z całym światem. Nasze marzenie zostanie zrealizowane. A, możemy to stworzyć? Możemy, moi drodzy. 3 imperia, proszę bardzo. O, nawet niebieski kolor. Nawet ładnie, moi drodzy. Tylko wiecie, jest jakiś problem? Rzym dalej istnieje. Trzeba go zniszczyć. Czekamy na koniec rozejmu. Skończył się rozejm. Rzym, bój się. O, nie mam tutaj generała, który by nam dał jeszcze plus 9? Ja nie mogę, ale potęga. Z takiego po prostu malutkiego czegoś zrobiliśmy coś takiego. To jest najpiękniejsze, moi drodzy, na świecie. I co ja mogę teraz zrobić z takim Rzymem? Wyzwól, ale to są te cywilizacje, które istnieją. Nie mogę sobie po prostu wyzwolić jakiejś Sycylii czy coś. Na przykład Rzymu, podzielić ten kraj. I zrobimy inaczej. Wielka Brytania będzie nowym Rzymem. A ci obecni będą musieli się przeprowadzić do Grecji. Moi drodzy. Tak było, tak było. Mamy to. Czy tutaj się jakaś koalicja odpali? No nie, wiadomo. Ej, możemy sami otworzyć Rzym teraz. Roman Empire. Ale nie zrobimy tego, no bo, moi drodzy, tak czy inaczej udało się. Rzym aktualnie jest, moi drodzy, no dalej na drugim miejscu. Ale no już są bardzo, bardzo słabi. Udało nam się, moi drodzy, z malutkiego księstwa zrobić wielką potęgę. Najpierw Brytanię, a teraz 3 imperia, które dwa nigdy nie istniały, bo to było po prostu pod Rzymem. I zniszczyliśmy Rzym. Więc ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.